Możesz użyć tej platformy?
To jest!
W sumie. Ty też miałeś report ciała, Yoshi?
No. Więc będę wyglądał jak robot, który generalnie wygląda niczym pet kogoś. Jakie to jest straszne, co ja robię. Chłop się wskrzesił w ogóle, też miał cheaty. A wiecie, co ja robiłem przez całą godzinę teraz, czy nie?
Waliłeś kogo?
W dzisiejszym odcinku będziemy trollować moich widzów z Discorda cheatami na nowej mapie, czyli THE AIRSHIP. I powiecie, <laughs> Filipku, ale to już było dużo razy. Widzowie, powiem wam tak. Po pierwsze, zaktualizowali to mod menu, którego używaliśmy wcześniej, więc jest multum innych opcji, których możemy użyć, żeby strollować jakiegoś kidosa. <laughs> A druga sprawa jest taka, że będę miał odpalone dwa emongi. Dwa emongi równa się dwa mod menu różne, ze względu na to, że to moje główne jest na PC-ta, a to drugie, jak widzicie, jest na telefon. Jak dobijecie 30 tysięcy łap w górę, to takim kombosem wbije się komuś na live'a. Nie wiem, jakimś streamerkom i tak dalej, jakimś popularnym bardziej. No to chyba każdy musi zostawić, bo ostatnio tych lajków tak do dupy zostawiacie, że no nie wiem, ja chyba każdego będę na łeb walił za to nie zostawianie lajka. Tutaj macie 5 ostatnich subskrybentów. Jeśli również chcecie trafić tak se za mną, żeby być, w sensie, że wasz nick i wasz awatar w sumie, bo no nie możecie raczej być za mną. Chociaż analogicznie, jeśli w tym momencie jestem w Warszawie, stoję odwrócony w tą stronę, to tak naprawdę mam połowę Polski ze sobą. Nieważne. No wystarczy oczywiście zostawicie suba z dzwonem, a żeby wam to ułatwić, w dzisiejszym odcinku do wygrania macie ponownie taki oto pakiecik i w komentarzu napiszcie, do jakiego streamera mam się przejść. W sensie serio, chcę już to zrobić. Ja już jestem psychicznie gotowy, żeby to zrobić. A widzowie, no i słuchajcie, 24 nowy dropik na smthstore.pl. Taki wspaniały zestaw sobie możecie dorwać. Dlatego kampcie. 24 to jest sobota. Ze względu na to, że wszystko będzie bardzo mocno limitowane. Już nie będziecie mogli tego kupić, nie wiem, cholera wie ile, tylko będzie mocno limitowane. Siup, ała! No ja jestem debilem skończonym. Dobrze, widzowie, w takim razie pora wejść na naszego Discorda Śmieszki Yoshiego, na którym jest nas prawie 110 tysięcy. Pamiętajcie, żeby wbijać. Jest cała strefa Among Us, którą polecam serdecznie. Okej, dobra, zastanawiacie się pewnie, po co mi drugie konto. Ano dlatego, widzowie, że na tym mod menu możemy zmieniać ludziom niki. Ja już mam plan, co z tym zrobię, widzowie. Widzę, że tutaj sobie ludzie grają na strefie Among Us, bardzo ładnie. Siema.
Siema.
Everyone's name ustawiamy, uwaga, na loading name w tym momencie.
N jak N, W jak Filip.
Oho, zbanowało mi konto za zmianę tego niku, masakra. To jest jak jest, później spróbujemy. Dobra, widzowie, pora wam zaprezentować to mod menu. Generalnie sytuacja wygląda tak, że mamy tutaj coś takiego jak radar i zaraz wam pokażę, jak działa to. Mamy jeszcze pewną rzecz, mianowicie bardzo przydatną, show ESP i tutaj mamy wszystkie trackery, widzowie. Zaraz zobaczycie, co się będzie działo. Dobra, to gramy, co? Już tego, najwyżej.
No, Certik, bo nam wywalił mapkę.
Dobra, i teraz słuchajcie, zrobimy takiego mojego trolla. Weźmiemy radar.
Ten, kto nie ma...
Radar to jest mapa, generalnie, widzowie. Jak widzicie, odpaliliśmy sobie teraz odległość ludzi od nas, więc w tym momencie wiemy dosłownie, gdzie kto jest. Dobra, czekajcie, musimy się teraz tepnąć gdzieś. Dobra.
Yoshi, czemu ty się nie się teleportnąłeś?
Co? Ja normalnie biegnę sobie. A mogę ci coś pokazać, jak chcesz.
Nie, lepiej nie.
Dobra, widzowie. Wiemy, gdzie są wszyscy generalnie w tym momencie na mapie. Mamy tutaj jedną osobę w ciemni. Szybko wskoczmy, dupnijmy ją i się wyteleportujmy. Siup. <laughs> O nie! Czyżby platforma była po drugiej stronie? O, tutaj mamy ducha. Dzień dobry.
Uuu, ciałko jest tam, gdzie się robi pranie dupska.
Utala! A co to się... Jakie pranie dupska?
Pranie tych zdjęć śmiesznych.
Nie ogarniam mapy.
To dupsko to jest zdjęcia dla ciebie, dupska? Ile ty masz lat, że ty zdjęcia dupska tylko?
Nie wiem, nie wiem.
No, szalony.
Szalony.
Ja to Andy, dziewczyna, więc ja byłam, próbowałam zrobić zadanie z kibelkiem, tam z przepychaczką.
O, dobrze.
Nie umiem za chuj tego zrobić.
Baba nie umie kibla przetkać, wytyfy w ogóle. Ja ci pokazać mogę później, jak to zrobić, no.
Okej.
A wiecie, że ja kibel kiedyś przetkałem przez umywalkę? Jak macie połączone konstrukcją rury z kibla do umywalki, to jak bierzecie tą przepychaczkę do kibla i chcecie odetkać właśnie kibel, to dajecie do umywalki, przetykacie umywalkę i odtykacie kibel S. Dobra, ale nieważne. Ja skipuję w takim razie, bo ja nie
No.
Keyboard.
mam pojęcia. Zapraszam, zaraz wam pokażę gdzie. Pokażę wam buga fajnego. Tutaj w Gaprumie. Ale mi się to nie uda. Jak naciśniecie sobie, tak cały czas klikacie D, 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 co nie? I teraz jak spację dupniecie, to was... O! Widzicie?
Co jest?
Co jest w ogóle? Widzieliście to?
Nie, u nas zniknąłeś.
Co ty żeś zrobił?
Totalnie zniknąłeś z mapy.
Dobra, spieprzam przed duchem.
Nie macie.
Nie ma mnie?
Nie macie.
Nie widać cię. Widać cię.
Ej, co jest w ogóle? Ja obok was.
Bo to są zabawki.
Zniknąłeś jak stary 15 lat temu.
Ale mam jeszcze pytanie,
Po mleko poszedłeś.
D, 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 słuchajcie, D, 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 D i spację.
bo jak...
I tak musicie balansować cały czas WS.
Gram na telefonie.
Na telefonie grasz. Dobra, to do dupy trochę. Dobrze, wallhack odpalamy, widzowie, lecimy. <laughs> Andy, przetykasz ten kibel czy nie?
Dobra.
Właśnie próbuję.
Ej, Andy, przestałaś kibel już odtykać, nie?
No.
<laughs> To jest niesamowite, widzowie. Ci ludzie muszą mieć totalnego...
A, przestałeś przepychać kibel, no i Yoshi cię zabił. No dobra, dobra.
I dlatego bym na głos powiedział, że przestań przepychać kibel, żeby ją zabić w tym momencie i żeby wyjść na totalnego debila. Klap, klas.
Może nie po to, ale dla dobrego odcinka wszystko.
Mogę ci kamerkę włączyć i pokazać, jak półgoły siedzę na krześle
Nie, lepiej nie, lepiej nie.
Lepiej nie, lepiej nie.
Jak sobie chcesz, nie no.
O nie, ja się ruszam cały czas podczas votingu.
Ciekawe osób, znaczy... Dobra, no to skip po raz kolejny.
No nie no, przecież takie obvious było, że to ja. To patrzcie się teraz, co ja robię. No halo, jakie to jest zbugowane gówno. O, przepraszam.
Ale co?
Nie wiem, jakby ta platforma jest zbugowana strasznie. Czekaj, bo ja... O, dobra, udało mi się wyjść. <laughs> Nie, ten duch na mnie patrzy.
Wiem.
Mam pytanie. Może ktoś podejść do Gaproomu? Przepraszam, że tak przekłócam rozgrywkę, ale to jest k***a nienormalne.
O co się dzieje?
Stoję na platformie, która się nie rusza. W sensie, legitnie jestem na platformie. Możesz użyć tej platformy?
Co?
<laughs> Co się dzieje? Widzieliście to?
No ta mapa jest zbugowana, no.
Jakby ruszałeś się z tą platformą i z kimś.
Bo ja myślałem, że tylko u mnie to będzie widać.
No o teraz znowu.
Ja walę, ale ta gra jest broken, masakra. Dobra, co daje ta opcja? Name, color, hat. Zobaczmy w takim razie, co się stanie, jak damy sobie tutaj...
Ty, jak ty? No ty zmieniasz sobie czapki.
Chyba cheaty są włączone.
A to miała być normalna rozgrywka, a nie, że ty sobie czapki zmieniasz.
Ale możesz normalnie czapki zmienić. Jak masz grę na kompie i masz ten loading screen, co nie? To przed nim jak masz to odliczanie, jak sobie użyjesz laptopa, to masz po prostu interfejs tego laptopa i możesz sobie w trakcie gierki zmienić coś. Na przykład, nie wiem, możesz peta sobie zmienić.
A to spoko.
O.
A no tak też można.
Skąd ty te bugi bierzesz?
No nie no, na TikToku wszystko jest. Dobra, bo trzeba rozgrywkę dokończyć.
Mogłoby być tu jeszcze jakieś zadanie z tymi kranami. W sumie. Co jest? Też miałeś report ciała, Yoshi?
No. <laughs> Nie mogę! Co to było w ogóle? W tym chyba było ukryte, w tym pokoju.
Yoshi? Kto z nami szedł przed sekundą? Czerwony. No unlucky powiem ci, Yoshi.
No szliśmy we tróje.
No my troje, a ten co szedł z nami nie żyje. A ja poszłem na lewo.
Ale gościu, ty byłeś cały czas przy mnie. Jakim cudem?
Nie wiem właśnie, ale jakim cudem on zginął, ale jakim cudem on zginął.
Wytłumacz mi. Wytłumacz mi. Jest tego odcinek, pozdro i ty. Ale widzowie, że ja legitnie widzę, co widzowie piszą jako duchy. <laughs> Subskrybujcie jego kanał. Nie no, wariacie, co ty dupisz w ogóle?
Znaczy mnie.
Dobra, no słuchaj, no możesz na mnie wołtować, nie ma problemu. Wydaje mi się, że próbujesz mnie w coś wpieprzyć i mi jest smutno z tego powodu.
A, to GG?
No jest jak jest, no słuchajcie. Przypał tak zwany.
No. Ej, Yoshi, ty dwa razy zabiłeś chyba przy mnie, czy coś takiego.
Tak, ja raz przy tobie zabiłem, więc stwierdziłem, że drugi raz też zabiję i zobaczymy. <laughs> I zobaczymy, co zaczniesz gadać. Robimy nowe lobby jakieś? Chat as everyone. Co? Czemu mnie z lobby wywaliło zapisanie JD? No nie, no wytyfy w ogóle. Znaczy ja zacząłem spamować, <laughs> może dlatego.
Yoshi, nie spam JD, no bo się znów wywali.
Co ja O nie, cały czas mi spamuje, stop! Norbert, pozdrawiam, jak coś to znaczy jest dobrze. Pamiętajcie widzowie, JD oznacza jest dobrze. Vent as crewmate, move while venting, invisibility. No i odpalmy sobie jeszcze wallhack. Dobra, no to startuję. Dobra widzowie, ja w tym momencie, ja sobie w vencie posiedzę po prostu. Odpalimy sobie peta innego. Będziemy tym robocikiem po prostu <laughs> sobie latać i będziemy patrzeć, co robią ludzie. Nasz radar pokazuje nam, że tutaj kogoś mamy. O, mam pomysł. Ktoś tutaj idzie, zobaczy ciało, ja jestem robotem, więc będę wyglądał jak robot, który generalnie wygląda niczym pet kogoś. <laughs> O mój Boże! Jakie to jest straszne, co ja robię w tym momencie. Zamieniłem się w robota, który legitnie wyglądał jak kogoś pet. Po czym przy okazji kogoś uwaliłem i ten duch za mną biega teraz cały czas. No nie, no znowu mogę po tej platformie łazić, co jest?
Ja nie mogę.
No nie da się po prostu w tym antyludzkim państwie. Dobra, mam w dupie. Idę stąd.
Jaką robotę robimy z tym impostorem w ogóle? Chłop też biega i fraguje cały czas, to jest niesamowite. Co tu się dzieje w ogóle? Chłop nie widział, że coś się dzieje, totalnie. Okej. <laughs> Jaki speedrun.
Nie wiem, Yoshi sobie... Dobra, w dupie idę stąd i mnie zabija.
Jaki dobry drugi impostor był. O nie, czy ja mam always...
Proste.
Yoshi, jak to się stało, że kill cooldown był 40, a ty mnie zabiłeś po 5 sekundach od poprzedniego fraga?
No nie mam nawet...
Plus.
Niemożliwe, niemożliwe. Ja legitnie miałem licznik, tam odliczało, nie wiem, 30 albo 40 sekund, nie pamiętam, ale wiem, że odliczało. Dobra, szybki frag, patrzymy, kto teraz biegnie. Tutaj mamy żółtego, więc żółty nas nie zauważy. Teraz ci są tutaj, więc szybko wskakujemy do wenta, wywalamy sobie tutaj gdzieś pod prysznic. Zobaczmy, co tutaj się będzie wyprawiało. Chłop, co? Chłop się wskrzesił. Ja już myślałem, że chłop się wskrzesił w ogóle, też miał cheaty, ja walę. Ale zestraniec. Co?
Kiedy stream?
Nie wiem, psycha mi siada. Dobra widzowie, musimy zrobić znowu peta. Dobra widzowie, ikonka Twitcha, pamiętajcie, Twitch TV/Yoshi, bardzo fajne streamy.
Znaczy nie. <laughs>
Pamiętajcie widzowie, ikonka Twitcha tutaj będzie zaraz.
Masz za dużo kurzu. No, moja klawiatura jest cała w kurzu.
No nie, no co się stało? Kurde, meeting room.
Ja też byłam w meeting roomie i nie wiem, chodził za mną jakiś znaczek Twitcha.
Ja byłem po prawej stronie, robiłem taska z kartą, tą, że wyciągasz kartę i se przepisujesz PIN.
Ilu cyfrowy kod miałeś do wpisania?
No nie wiem, z 5, tam jest liter 6, nie pamiętam, ile jest na karcie.
Jest losowo, jest czasami 6 albo 5.
Okej.
No to właśnie. A co ty chcesz sprawdzać mnie, frajerze?
Znaczy...
Tryhardzie pieprzony. Dobra, ja nie jestem hamem.
Jesteś.
Ja jestem hamem? Dlaczego?
Yoshi to dobry człowiek, nie jest ham.
Yoshi nie jest szynką?
<laughs>
No w sumie nie jest.
Dobra widzowie, trzeba się poteleportować trochę do widzów. Let's teleport.
Czemu w ogóle jak ktoś wychodzi, mam po samej lewej stronie pokazane netniku, mi nie pokazuje, co jest grane.
Utala, ale ten teleport był nieprzewidziany. Przez to, że ja nie widzę mapy, to ja nie wiem, gdzie się teleportuję cały czas.
Cóż Among Us.
Dobra, uwalmy tego człowieka, który nam tutaj zagrażał. O, klakier.
O, moje ulubione zadanie, polerowanie klejnot.
No to sobie wypoleruj klejnoty. No, klakier, wskakuj do wenta.
No dobra.
O nie! O nie, co on zrobił? Dobra, słuchajcie, musimy przy kimś skoczyć do wenta. Dobra, ciało znajduje się tutaj. Jakie to jest wredne, Boże! Chodź tutaj, walnij spację ktoś.
O, walę. Słyszysz?
A pokazać ci coś?
No, pokaż. O, nie no, mówię ci, że 100% impostor.
No teraz. Ale
Czy chłop leci mnie zgłosić teraz? Ja czekam na przycisk, aż oni pójdą do przycisku.
Emergency, emergency.
<laughs> Tak idą emergency robić. Dobra widzowie, czekam tutaj na nich. Oho, idzie.
Nie no, ja już widziałem na tym.
Wiedziałam, żeby tam nie iść.
Dobra widzowie, pora na 100% niewidzialny crewmate robiący taski i przy okazji mind game'a. Będziemy patrzeć, jak impostor zabija po prostu, więc zaznaczmy sobie see impostor, żeby wiedzieć, kto będzie. No i jazda. Będzie się działo. Will be canon. Pozdrawiam Grafa. Super żart. No bo wiecie widzowie, canon to jest działo. Odcinki uczą i bawią. Dobra, czekajcie, wejdziemy sobie tutaj. Jazda niebitka. Lecimy sobie w takim razie. Zobaczmy widzowie, kto jest impostorem teraz. Dobra, pozbieramy sobie ręczniki.
Ale znając życie, jest impostorem tylko.
O, ciszej tam gadaj. O nie, gdzie mi te ręczniki spadły? Czyli te 1-0, halo, gdzie są te ręczniki wszystkie? Ej, bo mam problem, wiecie? W sensie, jak mam taska z ręcznikami i odpalam te ręczniki, to u mnie one mi spadają po prostu i nie mogę je zrobić tego taska.
Przyznaję się, jestem
O, ty, jakim cudem tu leżało ciało, skoro ja tego nie widziałem? Czy jestem po prostu idiotą? Czy ktoś zrobił po prostu killa obok mnie i zaczął uciekać?
No nie wiem, no. Asunka chyba tak zrobiła.
Na jakiej podstawie?
Na takiej podstawie, że latasz i udajesz, że coś robisz, a w rzeczywistości jedyne co zrobiłaś to użytkownikowi tylko task ała. Kojarzysz ten silnik, obok którego zostało ciało, że tak powiem, zabite?
No, kojarzę i...
No to za tego silnika widać wszystko.
No to ciekawa sytuacja.
Imagine się nie przyzna.
Może Yoshi wie jeszcze, kto jest drugim impostorem.
Klakier pewnie. Dobra, ja wołtuję na klakiera, bo mnie denerwuje. No nie, no czemu Asunkę wyrzuciliście?
No to robimy... Nie, klakier, czemu wyszedł?
wyszedł z gry. No i poszedł chłop. To jest biały, kto jest biały?
Ja jestem żółty. Nie, czekaj, bo robię taska. Ja jestem żółty. Pound. Nie wiem.
Ups. <laughs> Chłop zabił świadka, nie wierzę. Typ mnie widział, legitnie, typ mnie widział, że wskakuje do wenta jako crewmate i wziął jednego świadka, zabił zamiast mnie zabić.
Dobra, gdzie jest ciałko?
No to kto myślicie?
No ja myślę, że Poplor. Co ty chciałeś z tym Poplorem?
No właśnie chciałem, żeby się odezwał albo odezwała, bo nie widzę na voice chacie w ogóle.
Dobra, to jestem ja. Ja jestem Bibi i ogólnie nie mogę go teraz zmienić.
No i co się dzieje?
Dobra, powiem wam tyle, że to jestem ja i bo będą wychodzić z voice chatu i...
Ale czemu tak łatwo oddać? No nie, no ale zepsucie zabawę. Ej, mogę wam coś powiedzieć w tajemnicy? Słuchaj, ale nie powiecie nikomu, bo się wstydzę się bardzo.
Nikomu. Nie, nie, w ogóle, my to trzymamy tajemnicy.
Możecie kogoś pozdrowić.
Nie.
Ja pozdrawiam, no kurde.
Pozdrawiam wszystkich, których znam.
Ja pozdrawiam, nie wiem, swoje świnki morskie.
Pozdrawiam jeszcze.
Dobra, a wiecie co ja robiłem przez całą godzinę teraz, czy nie?
Waliłeś konia.
To też, przy okazji, ale no nie.
Dostałem kabla na ciebie, że włączyłeś cheaty.
Tak?
Jakieś 60.
Co? Dobrze, widzowie, więc to było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie o kanale Yoshi ale Szoty, Yoshi ale ekipa CSGO i Yoshi ale Sram. I zapytać się Filip, ale czemu Yoshi ale Sram taki kanał? A se zobacz sam. Przypominam o dropie również 24, to jest sobota. Nie bądź rura, kup setisa. Coś mi się z tym rymuje, ale nie można mówić takich rzeczy. <laughs> Trzymajcie się i nara.